Panie i panowie, oto Anabel, a to jej konkurentka Celestina. Dzisiaj te dwie panie zmierzą się w małym pojedynku na sprzedawanie jedzonka, bo jak wiecie, wyszedł pakiet akcesoriów domowych kucharz, gdzie można to robić na straganach. Sprawdzimy między innymi, co lepiej się sprzedaje, gofry czy pizza, co idzie za lepsze ceny oraz na co chętniej skuszą się simowie. A wy już teraz możecie pisać, czy wolicie pizzę czy gofry. Ja osobiście na co dzień jestem team pizza, bo fajnie łatwo się je, ale od czasu do czasu faktycznie gofry u mnie wygrywają. Zależy totalnie od dnia. Tutaj będziemy się posługiwać goframi z jagodami oraz pizzą marinarą. Także pozwólmy paniom przygotować swoje dania, aby miały mniej więcej porówno. I sprzedaż czas zacząć. Obie panie mają ustawioną marżę na trzysta procent. Pierwsi klienci zaczynają się zbliżać i zastanawiać, co tutaj wybrać, pizzę czy gofry. Jak myślicie, kto wygra tę walkę? Czas mija, a klienci odchodzą? Może jednak zmniejszę marżę. Niech będzie sto procent na obu stoiskach. I czy mamy pierwszą klientkę? Czy chce ona zjeść pizzę? Nie. Jednak nie. Pizza wzbudza niemałe zainteresowanie. I Anabel zarobiła pierwsze sześć simoleonów. Ale zaraz. Ustawiła się kolejka po gofry. Celestina jest już z siebie dumna. Chociaż patrzcie, jakie gwiazdy przychodzą na pizzkę. Kurde, Bele jeszcze nas zareklamuje tutaj. Po zakończonej sprzedaży okazuje się, że sprzedaliśmy jedną pizzę i trzy gofry. A jak podzielimy te osiemnaście simoleonów za gofry przez trzy, wyjdzie nam sześć simoleonów, więc wygląda na to, że pizza mimo takiej samej marży sprzedaje się leciutko drożej. Więc sprawdźmy, czy przyrządzenie nas kosztuje więcej. Jest to dwadzieścia dwa simoleonu, a jeśli chodzi o gofry, jest to dwadzieścia. Także zarówno pizza, jak i gofry sprzedają się tak naprawdę po tej samej cenie, odejmując wkład własny. Ale z tego co widzimy, gofry poszły lepiej. Więc spróbujmy ponownie i sprawdźmy, czy coś może się zmieni w gustach naszych klientów. Nasze dziewuchy już zaczęły nawoływać ludzi do swoich stanowisk, ale niektórzy wolą grać w szachy niż jeść. Może i to fajna gra, ale jednak jedzonko jest ponad życie, no halo! O mój Boże, duch! Czy duch będzie chciał zjeść pizzę? Oto jest pytanie. Wygląda trochę z tym zarostem jak brat Dwighta z The Office. Nawet duch nie chciał pizzy, a z tego co widzę, gofry jako tako idą. O mój Boże, biedny piesek, zaraz będę musiała napełnić tę miskę, bo umrę. Czy on jest bezdomny? Nie, ale i tak jest głodny i patrzcie, jak czeka przy tej misce, moje serce krwawi. Jakbyście byli ciekawi, tak, to pizza nazywa się krągłości, bo pizza jest okrągła, a gofry to sam jesteś gofer.
Bo czemu by nie wyzwać swojego znajomego od bycia gofrem? Ale jak widać, przy gofrach gromadzi się większa ilość osób. Ciekawe. W ogóle kocham tę dbałość o detale. Czy wy widzicie? Tu jest pojemnik na napiwki. Ale szczerze mówiąc, dziwnie wygląda ten banknot jak coś zupełnie innego. Ale nie będę tutaj mówić, bo jeszcze YouTube się wścieknie. Zostały trzy godziny drugiej próby sprzedaży. Ciekawi mnie, czy tym razem też więcej sprzeda się gofrów, czy jednak pizza? Bo chciałam do dwóch razy spróbować, aby zobaczyć, czy to jest losowość, czy może jednak faktycznie simowie wolą gofry. Aczkolwiek sama pani dyrektor przyszła popatrzeć na pizzę. W międzyczasie, czy polecam ten pakiet akcesoriów, bo pewnie takie pytania się pojawią. Generalnie nie jest zły. Może nie ma w nim jakoś giga dużo rzeczy, aczkolwiek jako ciekawostkę dodam, że książka kucharska to jest przedmiot, który jest do użytku, możecie normalnie z niego korzystać, więc polecam. Ale wydaje się to fajne na nietypowy gameplay, więc mimo wszystko cieszę się z tego zakupu. W ogóle patrzcie, co się dzieje na stoisku z pizzą. Być może się okaże, że to faktycznie zwykła losowość, a może po prostu simowie wolą wieczorkiem zjeść sobie dobrą pizzę. Nie wiem. Co tam pizza robi na ziemi? Ten pies by mógł w sumie to zjeść. Może jakiś przybłęda się skusi. Oczywiście przybłęda piesek. Ostatnia godzinka. Jejku. Patrzcie, jak ten słodziaczek sobie tutaj spał. Ale ma dziwną mordkę. Ale smutny, czemu? Piesek nie może być smutny, ale bym go przytuliła normalnie, tak wytermosiła. Uwaga, czas dobiega końca. Tak, wygląda, że to była zwykła losowość. Teraz te statystyki tak porówno się rozdzieliły. I zarobiliśmy też już znacznie więcej. Ale za tak długi czas, bo około te trzy godziny zarobić tylko siedemdziesiąt osiem simoleonów, myślę, że kiepskie. Więc pod względem zarobkowym, czy jakbyście chcieli startować od zera simoleonów, to czy polecam ten sposób? Absolutnie nie. Malujcie obrazy, szydełkujcie cokolwiek, ale nie to. Łącznie na pizzy zarobiliśmy pięćdziesiąt sześć simoleonów, a na gofrach czterdzieści osiem. No ale pamiętajcie, że jedno jest droższe w przygotowaniu niż drugie. Także w mojej opinii i według mojego testu, nieważne czy wasz sim zdecyduje się na sprzedaż gofrów, pizzy, czegokolwiek, wychodzi to mniej więcej tak samo, więc tu już według waszych jakichś tam fantazji, co chcecie sprzedawać, nie opłaca się. Także panie mogą sobie przybić piątkę, nie są dla siebie absolutnie żadną konkurencją. A wy koniecznie dajcie mi znać, czy chcielibyście zobaczyć na tym kanale jeszcze jakiś ciekawy simsowy test. Chętnie go dla was wykonam. Trzymajcie się ciepło i zdrówko. Cześć!